Ale pamiętajcie, że ta książka jeszcze póki co, jak cenzura nie zostanie wprowadzona, będzie dostępna i warto ją mieć, bo grypa, wirusy, szczepionki i tak dalej, to wszystko jest i będzie wokół nas. My tutaj pokazaliśmy, jak skutecznie radzić sobie z grypą, więc do tej książki właściwie dobrze by było sięgać co roku. Pomyśleliśmy o tym, dlatego książka jest szyta, ona się nie rozerwie. Książka zawiera miejsce na wasze notatki własne, tak żebyście mogli sobie notować, uzupełniać i tak dalej. No i o to właśnie chodzi, żeby ona zawsze w apteczce była pod ręką. Jak zaczyna się grypa, uruchamiamy to, co tutaj napisaliśmy i mamy duże szanse na szybkie wyzdrowienie. O to właśnie chodzi, ale pamiętajcie, że jeżeli zachorowaliśmy na grypę, to my nie możemy z grypą chodzić. My nie możemy jej lekceważyć. My musimy to przeleżeć, musimy wyzdrowieć. Dopiero wtedy możemy zacząć aktywność, bo grypa może okazać się chorobą śmiertelną. Znamy takie przypadki, gdzie pojawiła się niewydolność serca, pojawiło się uszkodzenie mięśnia sercowego, więc to nie są żarty. Grypa nie jest żartem i o tym tutaj też napisaliśmy.